Siemano, tu w dzisiejszym odcinku razem z Tomkiem Grzymskim powiem wam, co nas denerwuje w fit świecie. I w tym filmie znajdziecie trzy powody, a raczej trzy punkty, które nas denerwują, a u Tomka na kanale będą trzy zupełnie inne punkty, także serdecznie zapraszam na jego kanał. I co? Zaczynamy.
Zaczynamy.
Więc pierwszy punkt, co mnie denerwuje, to denerwują mnie kulturyści. I teraz specjalnie zostawiłem taką pauzę, ale nie, chodzi mi generalnie o to, że robienie z tego, że się chodzi na siłownię, takiego, wiecie, no nie wiem, jakiejś takiej misji życiowej i zachowywanie się jak, nie wiem, Mojżesz <laughs> i po prostu taki, wiecie, mesjasz po prostu kulturystyki, że on chodzi na siłownię, trzyma dietę, kręci cardio, wbija tego teścia w dupę i on kurwa robi, no nie wiadomo w ogóle jakie rzeczy i po prostu trzeba czcić, szanować i tak dalej. To mówię, mnie to strasznie irytuje, no bo to jest nic. Nie ma co ukrywać, tak samo, nie wiem, ogólnie praca trenera to nie jest coś, co jest jakieś, nie wiem, bardzo wymagające, to jest jak każda inna praca, po prostu trzeba mieć jakąś tam wiedzę i trzeba poświęcić jakiś tam czas, żeby tą pracę wykonać, to jest wszystko. Więc to jest, mówię, to jest jak każdy inny zawód, nie ma w tym nic specjalnego. <laughs> Także robienie z siebie męczennika, nie wiem, czy to jest pod publikę, czy po co to jest, no ale trochę mi to denerwuje, a trochę mi to po prostu bawi.
Tak, no i też kulturyści niestety mają coś takiego, że w momencie, kiedy oni poświęcają temu całe swoje życie, bo od świtu do nocy cały czas o tym myślą i komponują swój jadłospis, kręcą cardio, chodzą na siłownię dwa razy dziennie nawet, to potem bardzo często przekładają to całe swoje życie na klienta i od niego też wymagają, żeby on też całe swoje życie poświęcał temu. Mimo że on może mieć cel po prostu, żeby zrzucić brzuszek, odsłonić kostki i lepiej trochę wyglądać na plaży, a nie przygotowywać się na scenę Mr.
Dokładnie.
Olympia, to mimo to on dostanie dokładnie takie same wytyczne jak osoba, która poświęca cały swój czas właśnie na to, żeby kształtować sylwetkę, co jest totalnie bez sensu.
Dokładnie.
Kolejną rzeczą, która mnie denerwuje, to są strażnicy techniki. I <laughs> sama nazwa już jest śmieszna, ale generalnie ludzie nie rozumieją jednej podstawowej rzeczy, że technika to nie jest coś zero-jedynkowego. To nie jest tak, że technika jest albo totalnie zła, albo dobra i idealna wręcz, tylko na treningu jest zawsze coś pośrodku. Na przykład seria rozgrzewkowa nigdy nie będzie wyglądała tak samo jak powiedzmy one rep max, czyli jedno powtórzenie maksymalne, bo tam przy tym właśnie powtórzeniu maksymalnym jest spora szansa, że po prostu ta technika będzie znacznie, znacznie gorsza, no bo obciążenie jest większe. Nie da się utrzymać takiej samej techniki, takiego samego wzorca w momencie, kiedy masz 20 kg na sztandze, a 150 kg na sztandze. Więc logiczne jest to, że ta technika się złamie i mamy całe spektrum techniki. To nie jest tak, że to jest dobre i złe, tylko mamy Technikę mniej optymalną, nieco gorszą, ale to nie jest tak, że od razu trzeba to skreślać i powiedzieć, no nie potrafisz ćwiczyć, bo twoja technika odbiegała tutaj, bo nie wiem, bo lekko ci się zaokrągliły plecy w martwym ciągu, co swoją drogą skraca dźwignię i wtedy jest się w stanie podnieść większy ciężar. Tylko że w momencie, kiedy ktoś o tym wie, zdaje sobie z tego sprawę, no to to nie jest problem. Jeżeli nie zdaje sobie sprawy i robi sobie krzywdę, to jasne, trzeba go uświadomić, ale w momencie, kiedy ma podstawowe wzorce, potrafi trzymać spięte plecy, łopatki, retrakcja, depresja, napięty brzuch, wdech z przepony i tak dalej, i tak dalej. I trochę mu się gdzieś tam podwinie noga, to nie oznacza, że należy go zbesztać.
I tutaj tak samo technika będzie zależna po pierwsze od budowy ciała i może być tak, że będzie 5 osób, wszystkie zrobią martwy ciąg, u każdego ten martwy ciąg będzie wyglądał trochę inaczej i u każdego ta technika będzie idealna, bo ona jest dopasowana pod daną osobę. Więc po pierwsze to właśnie zależy od budowy ciała, a po drugie trzeba też pamiętać o tym, że ktoś może mieć inny trochę cel w wykonywaniu jakiegoś ćwiczenia. I tu przykładowo możemy zobaczyć kogoś, kto robi wiosłowanie sztangą i powiedzmy jest pochylony, nie wiem, o 20-30 stopni i opuszcza na przykład sztangę, no powiedzmy do połowy uda. I ktoś powie, że to jest zła technika, za duży ciężar, a może z drugiej strony ta osoba chce na przykład wzmocnić bardziej czworoboczny, a nie najszerszy grzbietu i specjalnie to robi, żeby właśnie inaczej zaangażować mięsień. I tak samo jest przy chociażby wyciskaniach na klatkę piersiową. Powiedzmy, że optymalną techniką jest, żeby opuszczać sztangę tak, żeby łokcie szły mniej więcej w 45 stopniach w stosunku do tułowia, ale nie ma co ukrywać, że tak zwane flarowanie, czyli prowadzenie łokci szeroko i opuszczanie na przykład sztangi do szyi, bardziej aktywuje klatkę piersiową. Oczywiście jest bardziej szkodliwe dla barków, to nie ulega wątpliwości, ale mówię, z drugiej strony angażuje lepiej klatkę piersiową i to, że ktoś to robi, z jednej strony może wskazywać, że po prostu nie umie ćwiczyć, bo nie wiem, bo go ktoś nie nauczył, ale może być też tak, że robi to specjalnie, żeby właśnie bardziej zaangażować tą klatkę piersiową, biorąc pod uwagę, że może coś sobie zrobić z barkami. Więc ocenianie czyjejś techniki, po pierwsze, jeżeli ktoś o to nie pyta, jest po prostu no, głupie, no bo jeżeli ktoś nie pyta o ocenianie techniki, no to po co ją oceniać? <laughs> To jest najważniejsze. A druga sprawa to, mówię, trzeba prześledzić dokładnie, o co danej osobie chodzi. I właśnie jaką ma budowę ciała, jaki ma cel wykonywania danego ćwiczenia, po co robi tak, czy ma jakieś problemy, które powodują, że ta technika tak wygląda. Jest dużo po prostu czynników, które mają wpływ na to, jak wygląda dany ruch. I trzecim, ostatnim punktem, który mnie denerwuje osobiście, to są podwójne standardy, jak chodzi o świat fitness i jak chodzi o życie. I już mówię, o co mi chodzi. Chodzi mi o takie rzeczy, że na siłowni, jeżeli ktoś nie ma zarysu brzucha, jak chodzi o faceta, no to już będzie jakby jako powiedzmy w opinii publicznej będzie gruby, będzie zalany, bo nie ma sześciopaka. Tak samo jak jakaś laska, nie wiem, nie ma wielkiego, krągłego dupska, to znaczy, że pewnie w ogóle nie ćwiczy tego tyłka i wiecie, takie wymaganie od ludzi z siłowni dużo więcej niż się wymaga powiedzmy od takiego zwykłego Kowalskiego. Bo dla zwykłego Kowalskiego, jak nie wiem, pójdziecie sobie na plażę, to ktoś, kto ma po prostu płaski brzuch, już jest w super formie. I akurat to jest fakt, bo nie ma co ukrywać, że jeżeli na przykład jest mężczyzna i ma poniżej 18% tkanki tłuszczowej, to on jest szczupły. Po prostu. To jest fakt, bo to wynika i chociażby z BMI, jeżeli ktoś nie ćwiczy, bo wtedy to BMI będzie miał w normie. I też chodzi, jak chodzi właśnie o wyniki zdrowotne, to nie trzeba mieć sześciopaka, żeby być osobą ćwiczącą po prostu. Tak samo w drugą stronę idąc, że nie wiem, jeżeli widzicie kogoś, kto jest mega chudy i na przykład ma, nie wiem, pryszcz na barku, no to nie powiedziesz, że sterydy, że o kurwa walił metę i mu ma wyprysk. Ale jeżeli ktoś na przykład już ćwiczy i ma coś takiego, to już jest, że na pewno wali towar i od towaru ma jakieś tam problemy. Chociażby to samo z ginekomastią, że osoba niećwicząca, która ma ginekomastię, to nikt nie zwróci na to uwagę. Osoba ćwicząca, no to na pewno mu od estro wywaliło i ma suty jak wentyle, nie? <laughs> I mówię, właśnie wkurwia mnie to, że się inaczej totalnie traktuje ludzi z siłowni, jeżeli ktoś ćwiczy, a inaczej w ogóle patrzy się na to, że tak powiem, rzeczywiście.
Znaczy no tak, tylko że z drugiej strony ludzie z siłowni właśnie są oceniani przez pryzmat tego, co robią pod kątem swojej sylwetki, nie? Tak de facto wiesz, jakbyś miał, no nie wiem, jakiegoś sportowca, kolarza, no to też będziesz go oceniał na podstawie dystansu, który gdzieś tam przybędzie i to jak jeździ na rowerze, nie? Więc jeżeli się tym zajmujesz, no to też ludzie po prostu bardziej na to zwracają uwagę.
Tak, ale chodzi mi o to, że wiesz, że to nie jest ocenianie sportowca przez sportowca i to też nie jest sport ogólnie, trening na siłowni.
Mhm.
Bo wiesz, co innego jak jest na przykład maratończyk, no to jedyne co mu możesz powiedzieć, to że ma, nie wiem, złą technikę biegania albo że ma słaby czas, bo w porównaniu, wiesz, do innych. Ale on jest maratończykiem, on bierze udział w zawodach, a osoby trenujące nie biorą udziału w zawodach, tylko po prostu trenują na siłowni, więc
No tak, ale siłą rzeczy będziemy oceniać ludzi przez pryzmat tego, co robią, przez ich zajęcie. Zawsze. Więc to gdzieś tam wynika z nas.
no tak. No tak, tylko że wiesz, że co oceniasz, nie? W sensie, no bo mówię, co innego jeszcze ten wygląd, powiedzmy.
No tak, no ale te standardy są większe, no bo ta osoba ćwiczy. Więc ja wiesz, ja tak się nie zgadzam trochę, nie?
No tak, no ale...
<laughs>
No okej, ale jeżeli ktoś ćwiczy na siłowni, no to nie ćwiczy się tylko na siłowni po to, żeby być wyciętym.
No.
Więc jeżeli komuś zależy na wynikach siłowych, a mówienie mu, że jest zalany, No to wiesz, no co z tego, nie?
Nie, no to tak, to się z tobą zgodzę, że na przykład w momencie, kiedy mamy trójbojowca, to on nie ćwiczy pod sylwetkę, a jest oceniany pod kątem sylwetki.
No bo
To tak, to mi chodzi.
tak, i właśnie o to mi chodzi. Tak, ale nie, to ja się też z tym zgadzam, że jeżeli ktoś jest na przykład kulturystą, trenuje kulturystykę, chce startować, a nie, ma 20% tkanki tłuszczowej, no to jasno, powiesz mu, że jest zalany.
No.
A jeżeli ktoś ćwiczy po prostu, bo ćwiczy rekreacyjnie i wrzuci sobie zdjęcie, że wiesz, tak se wyglądam i wiesz, mówienie mu, że jest zalany, no ale co z tego, nie?
No. Tak, to się zgadzam. Mhm.
W sensie, no...
No tak. Znaczy no, ale to też zakrawa trochę pod hejt. A hejt po prostu olewamy. I tyle, nie?
A to tak, no ale wiesz, co mi chodzi, że to jest na tyle duże, że no ciężko mi powiedzieć, że to jest hejt.
Więc no.
Mówię, no w tym momencie jest tak, że ktoś nie ma sześciopaka, no to jest zalany, nie?
Mhm.
Po prostu z góry.
No tak, no.
Albo nie wiem, jak laska ma trochę celulitu, no to już nie wiem, też nie dba o siebie i też jest grubą świnią, nie?
Nie, no to tak się zgadzam. No nie, no mnie po prostu wkurza pod tym kątem, że powiedzmy ktoś trenuje pod sylwetkę typowo, jest oceniany pod kątem siłowym.
No.
Czyli jakie masz one rep max powiedzmy w martwym ciągu.
Tak, tak, tak. No albo na odwrót, no właśnie.
Ale co to ma do rzeczy? Nie musisz nawet robić martwego ciągu na pewnym etapie, bo jest bardzo obciążający i nie wygenerujesz na nim dużej objętości, więc na pewnym etapie martwego ciągu się po prostu nie robi pod sylwetkę.
No.
Bo też jest to przeciętne ćwiczenie pod sylwetkę, jest to świetny ruch funkcjonalny, żeby tutaj nikt mi nie zarzucił.
No tak, tak.
Warto jest go robić na początku, ale na pewnym etapie ten martwy może się już nie przydawać. Więc ocenianie kogoś, jaki ma martwy, jeżeli ktoś trenuje pod sylwetkę, no to tak, to dla mnie jest bez sensu. I tak samo jest z drugą stronę, że ktoś trenuje trójbój i jest oceniany, że jest zalany, nie?
No.
Że ma sylwetkę słabą. No to nie, no to tutaj się zgadzam.
No.
<laughs> Okej, git.
Git. Dobra, to były moje trzy punkty, a raczej nasze trzy punkty, co nas denerwuje. Jeszcze raz zapraszam do Tomka po kolejne trzy. Odsyłam też do innych jego materiałów, do zasubskrybowania kanałów obydwu, zostawienie łapki w górę i komentarza, co was denerwuje w tym świecie.
Tak jest.
To było tyle na dzisiaj.
Pozdro.
Pozdro.